Powstanie listopadowe i powstanie styczniowe to były zupełnie inne powstania, zarówno jeżeli chodzi o charakter walk, jak i wnioski, jakie z tych powstań wynikły, nastrój tych powstań, jakby ich taki etos. No, powstanie listopadowe to właściwie była regularna wojna polsko-rosyjska, w której Polacy niespodziewanie odnosili nawet znaczne sukcesy. Natomiast powstanie styczniowe była taką desperacką próbą, właściwie trochę przypadkowo wywołaną, aczkolwiek składało się na tych parę lat jakichś napięć politycznych, takiego desperackiego zrywu. Jest taka piosenka Poszli nasi w bój bez broni i to właściwie określa charakter tego zrywu. Ten zryw był rzeczywiście w swoim charakterze romantyczny. Powstanie listopadowe nie było romantyczne, to były po prostu armaty na armaty, kawaleria na kawalerię, dobrze zorganizowane armie, dobrze wyćwiczone. Natomiast to było romantyczne w tym sensie, że uważano, że racja moralna, prawo Polaków do wolności zrównoważą karabiny, armaty, że po prostu jest to jakaś siła taka wojskowa, która może na polu walki zagrać. Słuszność, po prostu słuszność sprawy, prawda i tak dalej. No okazało się, jak wiadomo, że to zupełnie było nieporozumienie, ale właściwie mówiąc, że to było romantyczne, trzeba powiedzieć, że romantyzm właściwie był jedyną racjonalnym myśleniem, ponieważ jeżeli by brać pod uwagę tylko stosunek sił, to w ogóle tego powstania nie powinno było być, prawda? Także o ile powstanie listopadowe, jeszcze wracam do tego porównania, skończyło się takim kacem moralnym, bo jeszcze wciąż dobrze uzbrojone i wyposażone oddziały polskie właściwie przekroczyły granice, skapitulowały, dawały się internować w Prusach, w Austrii i był ten koszmar tych niewykorzystanych szans, oskarżenia o zdradę, które przez całą wielką emigrację się przetaczały. O tyle powstanie styczniowe było taką rzeczywiście klęską, która nie mogła być niczym innym. I też jest paradoksem to, że trwało znacznie dłużej. Trwało właściwie półtora roku. Oczywiście tliło się i już może nie miało wielkiego znaczenia, ale, że tak powiem, wypaliło się do końca. Natomiast powstanie listopadowe było no właśnie tym powstaniem niewykorzystanych szans. Aczkolwiek ja uważam, że zarówno jedno, jak i drugie powstanie, każde powstanie polskie nie miało szans.